Kochane dzieci, nie traćcie nadziei. Ufajcie memu Synowi Jezusowi. W Nim jest wasze zwycięstwo. Nie wyrzucajcie precz skarbów wiary, które są w waszym wnętrzu. Otwórzcie serca na światło Pana, a wszystko dobrze się dla was skończy. Ludzkość chodzi duchowo ślepa, ponieważ ludzie oddalili się od modlitwy. Powróćcie do Tego, który jest waszym jedynym i prawdziwym Zbawicielem. Nie odrywajcie się od drogi, jaką wam wskazałam. Ci, którzy wytrwają w wierności moim apelom, nie doświadczą śmierci wiecznej. Nie zapominajcie, waszym celem jest niebo. Nie pozwólcie, by rzeczy tego świata oderwały was od drogi zbawienia. Zawsze pamiętajcie, we wszystkim Bóg ma być na pierwszym miejscu. Będziecie jeszcze mieli długie lata ciężkich prób, ale ja będę z wami. Dajcie mi swe dłonie, a ja poprowadzę was bezpieczną drogą. Odwagi! Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.